Cześć, Sebastian Bazylak, Zdegustowany, a w dzisiejszym odcinku Wina w dziewięćdziesiąt sekund bierzemy na warsztat Heinrich Naked Rosé dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jesteśmy w austriackim Burgenlandzie, a wino wyprodukował jeden z pionierów naturalistycznego ruchu w Austrii, Gernot Heinrich. Mamy tutaj czystego Blaufrankischa, jakże typową dla Burgenlandu odmianę, który został zwinifikowany w dużych beczkach i w amforach bez filtracji i bez dodatku siarki, czyli mamy pełną gębą naturalne wino. Jak się prezentuje? Ładny różowy kolor. Nos bardzo intensywny i bardzo świeży. Są świetne aromaty czerwonej porzeczki, malin, truskawek. Niezwykle orzeźwiający i czysty. Usta nad wyraz świeże. Jest czerwona porzeczka, truskawka, malina, poziomka. Świetna kwasowość, podbita jeszcze dodatkowo przez odrobinę lotnej kwasowości, która to nie jest postrzegana jako wada, tylko jako dodatkowy element podbijający świeżość i energię tego wina. Świetny wstęp do naturalistycznych win, bardzo czyste, bardzo klasyczne, świetne wino od też klasyka. Polecam serdecznie, znajdziecie u Roberta Mielżyńskiego. Na zdrowie!